Wymówki, wymówki. Cały ty.
I Yennefer? A jak?
Dostałam raport, że w Białym Sadzie pojawił się Wiedźmin. Wiedziałam, że to ty. Że jedziesz moim tropem. Mogłam poczekać, aż mnie znajdziesz. Ale wiesz, cierpliwość nigdy nie była moją mocną stroną. Dobrze cię widzieć, Geralt. Jeszcze lepiej byłoby cię uścisnąć. Gdyby nie to, że jesteś cały we krwi.
Wybacz, nie spodziewałem się ciebie. Szczerze mówiąc, to w ogóle nie tak wyobrażałem sobie to spotkanie.
Mhm, a ja?
Bez obstawy Nilfgaardczyków, jak mniemam. Yennefer, nie zrozum mnie źle, też się cieszę, że cię widzę, ale jesteś nam chyba winna wyjaśnienia.
Udzielę ich, ale już w zimie. Szykujcie konie.
Ostatnie 6 miesięcy spędziłem w siodle. Nie widziałem cię od 2 lat, więc o ile czas nie goni.
Niestety goni. Ktoś na ciebie czeka, Geralt. Ktoś, kto czekać nie lubi. Cesarz Emhyr var Emreis. Dla przyjaciół biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Wątpię, żeby zaliczył mnie do tego grona. Kiedy się ostatnio widzieliśmy, chciał mnie zabić.
Cóż, a teraz chcę ci złożyć propozycję.
Z gatunku tych nie do odrzucenia.
Ja nie odrzuciłam, choć mogłam.
Ciekawe, co zaoferował ci w zamian. Mało jest rzeczy, a jeszcze mniej ludzi, dla których byłabyś gotowa poświęcić swoją niezależność.
Im szybciej wyruszymy, tym szybciej się dowiesz.
A ty?
A ja pojadę w drugą stronę. Zdaje się, że zaproszenie do Wyzimy jest imienne. Poza tym mam co robić. Kaer Morhen, pamiętasz?
Tak, pamiętam. Dzięki za pomoc. I do zobaczenia.
Jak twój koń? Szybki jest?
Nie narzekam. Czemu pytasz?
Chciałabym wrócić za solidne miejskie mury tak szybko, jak to możliwe.
Wiesz, śniłaś mi się niedawno.
Znając ciebie, to pewnie był nieprzyzwoity.
Tylko na początku, a potem...
A potem? W galop! Już!
Okej! Yennefer, skąd oni...
Pogadamy o tym jutro, dobrze? Po audiencji.
Może być.
Myślisz, że Emhyra obchodzi, co mam za uszami?
Waszmość raczy mówić o cesarskiej mości, używając pełnego tytułu albo wcale. Waszmość zasiądzie na berżerze.
Na czym?
Na tym krześle. Kledwyn, proszę waszmość ogolić baczki na pół cala.
Co jest nie tak z moją brodą? Myślałem, że dodaje mi powagi.
Ale ujmuje elegancji. W Nilfgaardzie broda uchodzi za niemiłą oku. Zwłaszcza jeśli zalęgły się w niej wszy.
Byłem długo w drodze. Zresztą nieważne, róbcie swoje.
Proszę odchylić głowę i nie ruszać się.
A także odpowiedzieć na parę pytań.
Wasza wielmożność, nie wiem, czy to jest właściwy moment.
Ciężko o właściwszy. Ludzie stają się niezwykle szczerzy, kiedy czują brzytwę na gardle. Morvran Voorhis, dowódca dywizji Alba. Zanim zostaniesz zaprowadzony przed oblicze cesarza, Wiedźminie, muszę zweryfikować pewne informacje. To tylko formalność, ale trzeba jej dopełnić.
Oczywiście, porządek w papierach musi być.
A zatem Geralt Riff. Miejsce urodzenia nieznane. Rodzice nieznani. Wiek nieznany. Ale to nieistotne szczegóły. Przejdźmy do ostatnich wydarzeń. Oblężenia zamku La Valette'ów, losów dowódcy obrony Ariana.
Foltest kazał mi oczyścić drogę. Chłopak się nawinął.
Zabicie dziedzica La Valette nie zrobiło na tobie wrażenia? W sumie, skoro zwą cię zabójcą królów, to jakie znaczenie ma byle baron? Dalej. Potem schroniłeś się w urokliwym Flotsam, skąd przebiłeś się w okolice Vergen. Tylko jak? Miasto uchodziło za odcięte od świata.
Zabrałem się razem z Iorwethem, przywódcą komanda Scoia'tael.
Zabójca potworów i zabójca ludzi. Ciekawe zawierasz sojusze.
Aha. Coś mi mówi, że najciekawsze jeszcze przede mną. No, pytaj dalej, bo mi zaraz broda odrośnie.
To ogolimy cię raz jeszcze. Następnie niesławny szczyt w Loc Muinne. Byłeś tam. I znów mieszałeś się w sprawy możnych.
Bo możni uwięzili Triss Merigold. Powinieneś wiedzieć, że to bliska mi osoba, a ja bliskie osoby mam w zwyczaju ratować.
I zrobiłeś to, przy okazji doprowadzając do tego, że Radowid ma na usługach kapitułę czarodziejów.
Nilfgaard dopiero co wszczął wojnę, niesprowokowany, więc powstrzymaj się od moralizowania.
Niech waszmość siedzi spokojnie. Już kończę.
Będzie trudno. Bo z tego co wiem, wkrótce potem patrzyłeś, jak wadliwy megaskop rozrywa twoją znajomą, Sheilę de Tancarville na kawałki.
Tak, to dawna znajoma. Na tyle daleka, że nie było mi jej żal i na tyle bliska, żebym wiedział, że sobie zasłużyła.
Wydaje mu się, że jako jedyny wie, co jest dobre, a co złe i że daje mu to prawo wymierzać sprawiedliwość. Tak cię opisał twój druh, Leto z Gulety. <laughs> Całkiem trafnie.
Mój druh, a wasz agent.
Cóż, racja stanu wymaga czasem trudnych aliansów. Nawet z wiedźminami.
Alians wciąż trwa? Co się dzieje z Leto?
Miałem nadzieję, że to ty odpowiesz na to pytanie.
Ach, czyli Leto się przed wami ukrywa. Zapewne nie bez powodu. Racja stanu się zmieniła, co? Nie wiem, gdzie jest. A gdybym wiedział, też bym ci nie powiedział. Choćby z brzytwą na gardle.
To chyba wszystko. Jeszcze podpis poświadczający, że zeznałeś prawdę i tylko prawdę pod groźbą uwięzienia bądź śmierci, etc., etc. Tu i jeszcze tu.
Skoro procedury zostały wypełnione, proszę wielmożność o opuszczenie pokoju. Będziemy waszmości Geraldowi dobierać strój. To ważna sprawa, ale obędziemy się bez asysty generała.
Cóż, szkoda. Mógłbym coś doradzić. Bywaj, Geralt. I udanej audiencji.
Czuję się raczej, jakbyście szykowali mnie na wesele.
Wtedy przygotowałbym mości surdut, frak bądź ewentualnie tużurek. Tymczasem waszmość ma do wyboru te szaty.
Czarny, czarny i czarny.
W Nilfgaardzie nie lubimy krzykliwych barw. Waszmość niech oznajmi, kiedy się namyśli co do stroju.
Czarny waszmości służy. Czy waszmość jest kontent ze stroju?
Kontent byłbym w ćwiekowanej kurtce i z mieczem na plecach. Ale trudno, skoro wpadłem między wrony.
Słucham?
Takie powiedzenie. To co teraz? Będziesz mnie pudrować?
Nie ma potrzeby. Waszmość posiada dostatecznie jasną karnację. Ale nim staniecie przed władcą południa i północy, muszę się upewnić, że waszmość wie, jak się skłonić.
To się upewniaj.
Proszę patrzeć. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech waszmość powtórzy. Proszę waszmości, to nie czas ani miejsce na wygłupy. Niech waszmość patrzy uważnie. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech waszmość powtórzy. Źle, źle, źle. Jeszcze raz. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech waszmość powtórzy. Cóż, ruchom brakuje płynności i gracji, ale po Nordlingu mniej się oczekuje. Proszę za mną.
Do cesarza waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie, odpowiednio go tytułując.
Wasza arcymagnificencja?
Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy wasza wysokość, wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem. Im Gremie eb Art Herzer, Deitfen Adan in Karn eb Morwut. Emhyr far Emreis. Ukłon.
Wasza cesarska mość.
Areir eb to orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort.
Tyle miesięcy na dworze Foltesta, a wciąż nie opanowałeś podstaw etykiety.
Znasz to powiedzenie. Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz. Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Ilu ludzi liczy twoja armia? 20 tysięcy? 30? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Zachowaj swoją hojność dla tych, którym twoje wojska spaliły domy. Zrobię to dla Ciri, nie ze względu na twoje złoto.
Twoje motywy mnie nie interesują, tylko rezultaty. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith! Zaprowadź go do czarodziejki.
Czy waszmość nie zrozumiał? Czy nie dość wyraźnie podkreślałem, że cesarzowi należy się skłonić?
Spokojnie, nic się nie stało.
Waszmości nic, prawda, ale mnie czeka kara.
Jaka kara?
Niech waszmość trzyma się.